Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście Prince of Persia, Warrior Within. Gra przywitała mnie ostrym rockowym soundtrackiem, nie mam pojęcia, czy są to jacyś przeciwnicy. Z tego co pamiętam, wszystkich zabiliśmy, właściwie zabiliśmy kobietę w żelaznych stringach. Wygląda na to, że żelazne stringi już nie powrócą, za to poznaliśmy nową towarzyszkę naszej przygody, jest to kobieta w czerwieni. Znów nie mam pojęcia, jak ona się nazywa. Przeskoczmy tutaj. Jak na razie trasa, którą prowadzi mnie gra, jest dosyć oczywista. Mam nadzieję, że będzie tak do samego końca, ponieważ ostatnie, czego chcę, to szukać przejścia przez powiedzmy 20 minut, co będąc mną może na pewno nastąpić. Wydaje mi się, że musimy iść tutaj. Okej, tutaj mamy jakąś linę, więc może spróbujmy wskoczyć na linę. Prawdopodobnie musimy pociągnąć tą rączkę, która otworzy nam jakieś drzwi, albo właściwie zamknie coś. Zamknęły się okiennice. Ja chciałbym się obrócić, wrócić na linę, ponieważ nie chcę skakać z takiej wysokości. Nie mam pojęcia, czy to zamknięcie tych okiennic jest czasowe, więc ja postaram się to zrobić jak najszybciej mogę. Kolejna lina. No, niestety weszliśmy trochę w złym miejscu. No i cóż, spróbujmy wskoczyć na ten balkon. Tutaj mamy klasyczną pułapkę dla idiotów. Kij i marchewka. Na szczęście udało nam się zrobić ją w miarę okej. Okej. Zajebiście. Mamy 4 przeciwników, których nienawidzę. Okej, to może się dla mnie źle skończyć, zwłaszcza że nie mogę się odbijać od nich. Mogę się odbijać od ścian, co jest jakiegoś rodzaju bonusem. Mogę je rzucać. Mogę robić coś takiego. Klasycznie to powinno urwać jej głowę, gdyby była normalnym przeciwnikiem. Jednak oni są niestety troszeczkę mocniejsi, ci przeciwnicy. Może w końcu uda mi się któregoś zabić. Oj, tnij ją, jeżeli leży na ziemi. Dobra, nadal głowa im nie odpada. Trochę to niestety potrwa. Wydaje mi się, że każda już oberwała swoją dawkę. Ta zaczyna się psuć na szczęście, więc może odsuńmy się trochę od nich. Próbujemy zaatakować odbiciem ze ściany. Jak na razie przeskakiwanie tego typu, przerzucanie ich było dosyć skuteczne, więc może spróbuję zrobić to jeszcze raz. Jedna wskoczyła mi na plecy, co jest trochę słabe. Okej, odbicie od ściany, wielkie cięcie i oczywiście nie trafiłem. Może spróbujmy którąś z nich rzucić. Miałem nadzieję, że uda mi się rzucić na te kolce, trochę nie wyszło. Okej, nie mogę się w niej odbić, więc może spróbujemy poobcinać trochę głów, jeżeli będę w stanie.
W końcu odpadła jednej głowa. Została trójka. Kolejna zaczyna się psuć, więc może zróbmy to samo, jeżeli będę w stanie. Może odbicie od ściany? Jeżeli bym tylko trafił. Oj, kolejna weszła mi na plecy. To jest chyba najgorsza rzecz, która mnie tutaj może spotkać z nimi. Okej, trochę nade mną panują niestety, skaczą. Wszystkie zaczynają się psuć na szczęście. Więc mamy jakieś szanse. Jedna się zepsuła, więc zostały jeszcze dwie. Próbujemy ją rzucić. Miałem nadzieję, że uda mi się ją dobić na ziemi. Niestety ona trochę się zbagowała. Na szczęście udało się. No i cóż, została jedna. Obetnijmy jej głowę. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o czwórkę tych przeciwników. Ktoś jeszcze? Nie wydaje mi się. Rozglądnijmy się po okolicy. Okej, definitywnie musimy wejść tam. W tym momencie chyba tutaj. Następnie tutaj. Nie mam pojęcia, gdzie teraz. Wydaje mi się, że w drugą stronę. Może mam się odbić od ściany? Trochę nie za bardzo. Wydaje mi się, że po prostu muszę skoczyć totalnie w drugą stronę, więc spróbuję się jakimś cudem obrócić, jeżeli mi to wyjdzie. Oczywiście nie wychodzi. Dzięki, książę, że posłuchałeś mojej rady i się obróciłeś. Jeszcze jeden skok. No i cóż, jesteśmy po drugiej stronie. Nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. Czy mogę wejść na jakiś gzyms tutaj? Mogę. Kolejny tutaj. Wydaje mi się, że muszę skoczyć w tym momencie w tą stronę. Rozglądnijmy się może, co tutaj się dzieje. To było słabe. Wydaje mi się, że muszę odbić się w tym momencie od ściany, więc obróćmy się może. Zrobimy coś takiego. W tym momencie mogę prawdopodobnie skoczyć na ten gzyms za nami. Okej, może zeskoczmy na dół, ponieważ ten bal za momencik nas potnie na małe kawałeczki. Wydaje mi się, że wiem, co mam zrobić. Poczekajmy, aż on przejdzie na drugą stronę. Przeskoczmy tutaj i w tym momencie możemy spokojnie sobie przejść tędy. Co tym razem mnie czeka? Przypuszczam, że kolejna porcja pułapek, oczywiście. Oj, to było słabe. Na szczęście mamy przypomnienie. Została nam jeszcze jedna kula, więc może wykonajmy to jakoś bardziej sensownie. Ok, jesteśmy na linie. W tym momencie prawdopodobnie muszę przeskoczyć na drugą stronę. No i jakimś cudem wymierzyć, żeby nie wpaść wprost w tą tarczę.
Okej, i za każdym razem, kiedy już mam puszczać, tarcza jest po prostu idealnie w miejscu, gdzie ja mam biec, więc może... Fuck, fuck. Wracamy na linę. To było słabe. Dobra, zróbmy to teraz. Jakimś cudem udało nam się przejść. Straciliśmy większość naszej energii, ale cóż, żyjemy. W tym momencie delikatnie spróbuję przejść tędy. Okej, trochę nie wyszło, ale nadal żyjemy. Mam nadzieję, że będzie to jakiś zapis, więc może zapiszmy się, odzyskajmy energię. Okej, wracamy z pełną energią. Wydaje mi się, że musimy przejść na drugą stronę?
Portal no longer works. Something is wrong.
Okej, coś jest nie tak. Wydaje mi się, że to może być związane z tymi przyciskami, więc może spróbujmy wskoczyć na któryś z nich. Okej. Czy to, co robię, coś mi daje? Okej, rozumiem. Ten się zaświecił, więc prawdopodobnie musimy znaleźć odpowiednią kombinację. Więc najpierw ten, na pewno nie ten, więc któryś z tych. Może ten? Nie. Więc wracamy do tego. Następnie ten z prawej strony. Mam przynajmniej taką nadzieję. Może ten? O niestety. Mieliśmy szansę 50 na 50. Oczywiście wybrałem źle, bo jestem mną. Teraz prawdopodobnie ten. No i jako ostatni ten. Dzieje się coś? Nie? Tak? Okej, znów jesteśmy w teraźniejszości, więc wszystkie pułapki zostały dezaktywowane.
Good. I seem to be back in the present. At least I know how these portals work.
Otrzymaliśmy nową moc, która pozwala nam spowalniać czas. Oczywiście spowalnia czas dla całego świata oprócz nas. Ja się oczywiście zapiszę. Dobra, wracamy do teraźniejszości. To oznacza, że te pułapki powinny być nieaktywne. Okej, nadal są aktywne. Ja się pytam dlaczego. Wydaje mi się, że to może być inny portal. Dodatkowo dostaliśmy nową umiejętność, która pozwala nam spowalniać czas, więc wydaje mi się, że od razu ją wykorzystamy. Jak na razie działa i to całkiem nieźle. Okej. No cóż, spowalnianie czasu jest bardzo, bardzo przydatne, zwłaszcza jak mówiłem, będąc mną. Nie mam pojęcia, gdzie mam teraz zeskoczyć. Prawdopodobnie muszę się przenieść tutaj, a następnie tutaj.
Wydaje mi się, że w tym momencie mogę już bezpiecznie sobie zejść na dół. Albo i nie. Na drugą stronę? Jak najbardziej tak. Okej, może rozglądnijmy się szybko, co nas tutaj czeka. W tym momencie mogę już bezpiecznie zejść na ziemię. Wydaje mi się, że kolejny raz będziemy musieli użyć naszej mocy, więc może rozwalmy garnki, które prawdopodobnie dadzą mi odpowiednio dużo, chyba jest to piasek czasu, aby po prostu przejść przez to. No i dobra, próbujemy. Jakimś cudem się udało, nie wiem dlaczego za nie mówiłem, kiedy wszystko działo się wolno. Emocje jak przy zbieraniu grzybów wręcz. Podejdźmy może do krawędzi. Ja nie mam pojęcia, gdzie mam zeskoczyć, może ja się rozglądnę po okolicy. Wydaje mi się, że bezpiecznie mogę sobie tutaj zeskoczyć, więc spróbujmy tak. Okej, pojawił się i Dahaka. Tak, wygląda przerażająco, nie chcę się z nim spotkać, ponieważ raczej nie mam szans. Nie mam pojęcia, gdzie dzieje się ta akcja w intrze, kiedy on staje twarzą w twarz z nim. Ale wydaje mi się, że jak na razie nie. Cóż, spróbujmy przebiec tędy. Złapać się tej belki, przeskoczymy na tą belkę. Następnie tutaj wydaje mi się, że na linę, która jest... Oj! Tuż obok nas. Zejdźmy na dół, spróbujmy się rozhuśtać i jakimś cudem przebiec na to coś. Następnie pełen parkour, bez zatrzymywania tutaj. Ja się pytam, gdzie dalej? Okej, mam nadzieję, że to nie jest błąd. To na szczęście nie był błąd. W tym momencie prawdopodobnie tutaj, a następnie po płótnie na dół. Wydaje mi się, że będę musiał w jakiś sposób odbić się od tego płótna w pewnym momencie. Właśnie tak. Pytanie brzmi, gdzie teraz? Czy tam? Mam nadzieję, że tak. Na szczęście tak. No i chyba już w tym momencie na tamtą wysepkę, która jest z tamtej strony, nie obracaj się, po prostu przejdź. Chryste książę, co ty robisz? Rozhuśtajmy się, przeskoczmy tutaj. No i cóż, rozpoczyna się normalna walka.
W tym momencie możemy nad nimi spokojnie przeskakiwać, nie są to przeciwnicy. Okej, właśnie miałem powiedzieć, że nie są to ci przeciwnicy. W tym momencie jednak mogę je wyrzucać z areny, więc spróbujmy zrobić coś takiego i coś takiego. I dwie panie wyfrunęły po prostu. Jeszcze ktoś? Okej, pojawiła się następna, więc... The fuck? Jakimś cudem przełamała mój blok. Właściwie mój chwyt. Jedna chyba spadła, więc spróbujmy zrobić to samo z jej koleżanką. I kolejna wyfrunęła. I to chyba by było na tyle. Wydaje mi się, że muszę iść tędy. Mam przynajmniej taką nadzieję. Kolejna pokazówka. Okej, więc wydaje mi się, że musimy się odbijać od ściany w taki sposób w tym momencie. Ja się pytam, gdzie teraz? Tędy? Wydaje mi się, że tak. I na drugą stronę. Okej, zapiszmy się. Ja chciałbym tylko wspomnieć, że to jest miejsce, gdzie był przed momentem Dahaka, gdzie wywalił to okno, więc on prawdopodobnie gdzieś tutaj krąży. Okej, może tak?
The Dahaka. It has found me here.
A nie mówiłem? Okej, już rozumiem, dlaczego wszystko robiło się dziwnie szare. Okej, wynośmy się stąd. Jak najszybciej. Wydaje mi się, że nie mamy chwili do stracenia. Fuck. Okej, tutaj. Tutaj. Jeszcze raz. Zajebiście. Gdzie teraz? Okej, dalej mam uciekać, czy... Okej, on chyba zatrzymał się przy tym oknie na szczęście. Nadal wszystko jest dziwnie szare, więc wydaje mi się, jeżeli kolory zmienią się w szare lub w sepie, to znaczy, że nadchodzi Dahaka. Tymczasem jednak Dahaka zniknął na moment, więc spróbujmy zajść tego ziomka od tyłu. Okej, chciałem go zrzucić, niestety nie wyszło, więc wykończymy go mieczem. No i idziemy dalej. To nie brzmi, ty mogę sobie, chyba mogę bezpiecznie tutaj zeskoczyć. Następnie prawdopodobnie tutaj oraz na ten słup.
No i cóż, chyba tutaj. Kolejna sala, którą musimy jakimś cudem przejść. Wydaje mi się, że to jest to samo miejsce, w które dostawaliśmy się ostatnim razem, więc mniej więcej wiem, gdzie muszę iść. Tym razem jednak zaczynamy na górze, więc wykorzystamy bieg po ścianie. Zjeżdżamy na dół. Nie widzę tutaj żadnych przeciwników, więc od razu możemy udać się na górę. Mam nadzieję, że nie będziemy się tutaj musieli znów gdzieś ścigać z Dahaką. No i cóż, spróbujmy zrobić sławny bieg. Jakimś cudem się udało. Zeskoczmy na dół, przejdźmy tak jak poprzednim razem. Okej, znów pojawił się Dahaka.
What's this? Cannot cross the water. This is certain to come in handy.
Okej, czyli Dahaka nie może przejść na drugą stronę. Ja się zastanawiam, czy on tam... Nie no, już chyba tam nie stoi. Na wszelki wypadek ja może nie będę wychodził. Zapiszę się tutaj. Ja powiem szczerze, zaczynam troszeczkę tracić orientację. Wydaje mi się, że jesteśmy teraz w teraźniejszości. Za moment przeniesiemy się znowu w przeszłość. O ile dobrze się orientuję. Nadal podążamy za kobietą w czerwonej sukni. Nie mam pojęcia, kim ona jest. Okej, wszystko wygląda o niebo lepiej, czyli jesteśmy w przeszłości, co oznacza więcej pułapek.
I have managed to lose the Dahaka. For now.
Okej, na razie zgubiliśmy Dahakę.
Best I stay alert. It will return.
Zapiszmy się.
It always does.
No i cóż, wracajmy przedzierać się przez pola pułapek, które na nas tutaj czekają. Wróciliśmy chyba do pierwszego portalu. Jak już mówiłem, są dwa portale, więc wróciliśmy do pierwszego, czyli na sam początek. Piły, które wcześniej nie działały, znów działają. Okej, mam nadzieję, że nie przylamię. Jak na razie się udało. Okej, ja się pytam, kim jest ten gość?
What kind of beast is this?
I dlaczego on rzuca we mnie toporem? Gdyby chciał mnie zabić, to raczej wyskoczyłby stamtąd i po prostu zaczął ze mną walczyć. Druga rzecz, to co ja tutaj mam robić? Wydaje mi się, że przyszliśmy stamtąd, więc prawdopodobnie musimy wejść gdzieś na górę. Spróbujmy może tutaj. Słupy zawsze są dobrym początkiem. Okej, przeskoczmy może tutaj. No nie, tutaj sobie nie przeskoczymy. Może z drugiej strony. No tak, zdecydowanie z drugiej strony. Wejdźmy na górę. Znów tędy. Oczywiście byliśmy już tutaj. W tamtym momencie była to oczywiście zniszczona sala. W tym momencie jest troszeczkę bardziej odnowiona. Przełączmy guzik. I oczywiście szybko do drzwi. Tam widzę jakieś filary, po których teoretycznie mógłbym przeskoczyć. Nie mam pojęcia jednak, jak się tam dostać, więc ja po prostu pójdę tędy. Oczywiście pełne skupienie. Oj, oj, jakimś cudem się udało. Zdecydowanie byłem już w tym miejscu, ponieważ pamiętam ten zestaw pułapek. Dobra, trochę oberwaliśmy, ale na szczęście jest tutaj save game, więc prawdopodobnie się tutaj zapiszemy. Ja sobie to tutaj przerwę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę i mam nadzieję do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!